Cześć, jesteśmy dzisiaj nad jeziorem. Będziemy łowili na klasycznego feedera przy użyciu mieszanek marki Genlog. Pokażemy Wam mieszankę uniwersalną, bo naszym celem będą leszcze, karpie, być może amury. Zbudujemy mieszankę w oparciu o spożywkę z dodatkiem paru dodatków zanętowych. Być może sięgniemy po gliny. Tak naprawdę przystępujemy do mieszania mieszanek. Za chwilę zobaczycie, jakie składniki trafią do naszych wiader. Na pewno zdecyduję się dzisiaj na mieszankę karp z serii Genlog Number 1. To jest mieszanka ukierunkowana głównie na karpie. Z powodzeniem może być do dodawania do mieszanek leszczowych. Tutaj będziemy mieli grubszą frakcję, więcej tych składników, to nie będzie mieszanka mocno pracująca, więc sprawdzi się i przy połowie leszczy, czy połowie linów, czy innych ryb, więc śmiało sięgajcie po nią przy łowieniu jakichkolwiek ryb karpiowatych. Sama mieszanka ma dość grubą frakcję, jest tam też sporo ziaren i ziaren kukurydzy, kukurydzy w czerwonym kolorze, jest też konopia, jest pieczywko fluo. Mieszanka ma bardzo fajny zapach, w tej chwili ma taki kolor przybrudzonej pomarańczy. Ten kolor się trochę zmieni po dodaniu wody, natomiast my nie tylko będziemy pracowali na tej mieszance, oprócz niej dodamy na pewno mieszankę leszczową. Ona jest w trochę innym odcieniu, trochę drobniejszą ma frakcję od tej mieszanki karpiowej. I jako trzecią mieszankę Klub Gardons, jako coś takiego, co minimalnie będzie nam bardziej pracowało tutaj w łowisku. To jest taki dodatek, bezpieczne rozwiązanie dla nas, bo tych gatunków jest tutaj sporo, nie ukierunkowujemy się na jeden rodzaj ryby, więc dlatego miks trzech zanęt na dzisiejszą zasiadkę. Dodamy jeszcze jedną rzecz. Wanilia, bardzo bezpieczne rozwiązanie, lubiane przez większość ryb karpiowatych, więc pół paczki takiej wanilii jako dopalacz trafi do mojego wiadra. Gdy mamy już tą suchą mieszankę odpowiednio wymieszaną, to trafi do niej sama woda, mała partia wody, dodajemy, mieszamy. Ona już fajnie dochodzi i damy tej mieszance na jakiś czas odpocząć. Nasze mieszanki na dzisiaj będziemy dopalali trochę grubszym towarem. Będą to ziarna. W ofercie mamy kilka ziaren. Ja zdecyduję się dzisiaj na pewno na truskawkę, bo chcę, żeby ta mieszanka była słodka. Wanilia się z truskawką fajnie komponuje. Natomiast samych mieszanek w ofercie jest sporo. Są też różnego rodzaju miksy. Mamy miks różnych ziaren, czyli kukurydzy, jakiejś pszenicy i na przykład konopi, która tutaj jest, i to jest rozwiązanie, które też dość często Trafia do moich mieszanek. Dzisiaj zaczniemy od truskawki. Na pewno spora partia tych grubych dodatków, które mają nam zatrzymać większe ryby, trafi do tych pierwszych kul, które będą związane z tym wstępnym nęceniem podczas naszego dzisiejszego wędkowania. Do tak naprawdę przygotowywania ziaren za wiele nie potrzebujemy, bo one są już przygotowane. Tutaj mamy typowy woreczek strunowy, odpowiednią ilość ziaren. Ja zwykle wrzucam sobie na sito, bo często ten płyn, ten sok, który uwalnia nam się z ziaren, wykorzystuję później jeszcze do dowilżania mieszanek, więc nie chcę go tracić, robię to nad wiadrem. Więc tutaj sobie zostawię tą kukurydzę na moment, ona sobie odcieknie. Robię to dlatego, bo tak naprawdę jeżeli mam już wstępnie nawilżoną mieszankę i dodałbym takie mokre ziarna, to mógłbym taką mieszankę zbyt mocno dowilżyć i całą robotę, którą zrobiłem wcześniej, zepsuć sobie tak naprawdę zanętę. Zakładamy, że powinny tutaj pojawić się jako pierwsze leszcze, a generalnie wiemy, że żyją to tutaj karpie tak, że nie pogardzą mięsnymi dodatkami. Zdecydujemy się na tak zwane mięsko, czyli robaczki. Zaczniemy może od kastera. Musimy go odpowiednio przygotować. Sypuję sobie go na sitko i wykorzystuję wodę i płukanie kastera z tego zapachu. My sobie go dokładnie tutaj wykąpiemy, a następnie przesypiemy przesypujemy. Ja sobie podejdę dosłownie nad brzeg jeziorka, doleję wodę, bo ważne, żeby tego kastera przytrzymywać cały czas w wodzie. Jest ok, oczywiście te pływające poczwarki ja usunę, żeby one później nam nie windowały w mieszance, nie odciągały ryb z pola nęcenia. Kolejnym naszym dodatkiem będą białe robaki. Wykorzystamy sito, typowe sito wędkarskie do przecierania mieszanek. Tak naprawdę zależy mi na tym, aby pozbyć się tych trocin, w których robak był, bo te trociny są nośnikiem takiego nieprzyjemnego zapachu. Już te trociny sobie na dół opadają. Dobrałem sito o tak małym oczku, że białe robaki mi się przez to oczko nie prześlizną, więc na dół będą opadały tylko trociny, a u góry zostaną nam same robaczki. No, tak przygotowane. Dobra, teraz jeszcze mamy takiego drobniejszego robaczka. Tak jak mówię, chcemy się pozbyć tych trocin. One nawet zafarbowały od samych robaczków. Będziemy podawali do naszych mieszanek, używali też do nakładania na haczyk. Wracamy do naszych wiader po około 10 minutach. Zobaczymy, jak ta zanęta się ma. No, ona prawie jest idealna. Ja za chwilę przesypię sobie tą zanętę do drugiego wiadra, natomiast chciałem Wam wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Tutaj, gdzie jesteśmy dzisiaj, naprawdę zaczyna wiać coraz mocniej i na pewno ta fala będzie miała wpływ na to, że mieszanka będzie po części wymywana przez wodę. Możemy sobie z takimi rzeczami Na wiele sposobów radzić. Jeżeli chcemy rzeczywiście to skleić jeszcze bardziej, użyć na przykład kleju, który wprawdzie ma w swoim nagłówku słowo rzeka w swojej nazwie. Rzeczywiście kleje zwykle są stosowane na wodach płynących, natomiast możemy je zastosować z powodzeniem na wodach stojących, tam gdzie na przykład zmieniają nam się warunki, pojawia się falowanie. Mamy dużą głębokość, a chcemy, żeby mieszanka dotarła w pełni do dna, więc sposobów użycia klejów jest sporo. Te kleje doskonale się sprawdzają, one sklejają nam kulę, a później na samym dnie, jak to już opadnie nam na dno, puszczają, czyli sprawiają, że mieszanka zaczyna pracować normalnie, więc bezpieczne rozwiązanie, a z drugiej strony nie sklei nam tego na tak zwany beton i nie puści przez całe wędkowanie, czyli my będziemy czekać, a mieszanka nie będzie wabiła nam ryb. Przed nami ostatnia faza przygotowania mieszanki. Mieszanka jest już nawilżona, w tej chwili trafi na sito wędkarskie. Frakcja samej mieszanki jest dość duża, więc a zamierzamy też łowić duże ryby, więc sito odpowiednio duże. Ja skorzystam z sita o oczku 4 mm i w tej chwili mieszanka trafi na sito. Będziemy przecierali po to, aby mieszankę jeszcze napowietrzyć, żeby fajniej nam w łowisku pracowała. O, mieszanka nam urosła, stała się taka pulchna, fajna, idealna do użycia. No tak grubych mieszanek tak naprawdę jedno przetarcie przez sito jest wystarczające, nie trzeba tego powtarzać. W zasadzie mamy gotowe danie dla naszych rybek. Łowimy na 40-gramowy koszyczek, spożywka plus mięsko, jakaś słodycz z kukurydzy, zaklejamy. I tak dzisiaj serwujemy dania dla rybek. Jedziemy. Wygląda na to, że to będzie leszcz.
I to raczej jakiś taki bardziej ambitny. O, ale łopata. Fajna. Mamy to.